Siemandero, witam na magnesie. Jest ze mną Adrian, który dawno nie występował. Siemanko. Jest nowy magnesiarz, Paweł. Witaj, Paweł. Siemanko. No i Sylwan to stary magnesiarz już. O, świeżutka.
Powiedzieć, że jest dinozaur.
Już dinozaur wśród magnesiarzy, tak jest. Świeżutka lina, świeżutki magnes, jeszcze nie używany. Eee, mega. F trzysta. I porządnie tutaj zamocowany widzę jest też. F trzysta Goldzik, elegancki. No to cóż, ży- życzę ci yy, powodzenia.
Zobaczymy, co będzie.
Tak jest. Dobra, a my wchodzimy tutaj za, z Adrianem do rzeki. No. Tak, to jest pierwszy rzut Pawła. Widzicie to skupienie? Tak. Czy coś będzie? Czy coś będzie? Pierwszy fant. Jest coś! Jest! Proszę Państwa, zakrętka od słoika, proszę Państwa, jest. Pierwszy fant. Gratulacje. Trzeba wiad- o wiaderko gdzieś tam znaleźć, do wiaderka. O, Sylwan coś namierzył.
Ja tu będę
Namierzał.
miejsce.
Dobra.
Tam rzucę. Tu, tu. No, później to uzbieramy.
Faktycznie coś tutaj chyba Sylwan zahaczył. Zobaczymy. Chyba to beton. Ale masz, masz. Czekaj, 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 stop, stop. Poczekaj. Czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj, patrzcie. Sylwan złowił przepiękną kłódkę w kształcie serca. Pierwszy fant. Jeden grosz i drut. Mega. Pierwszy, pierwsze fanty chłopaków już są.
Podkładka piękna.
Jest. I blacha.
I blacha blachowski.
Tak jest. No ja zobaczymy, co tu mam. Ja tam wyczysz...
Mięsny jeż.
Na razie wyczesałem kilka gwoździ. Wyspa tutaj jest dobra na postawienie wiadra. A tutaj widzę, że już jedna butelka była, a tutaj będzie druga.
Druga złotówka. Jest złotówka. I jest jakaś jeszcze siata. Zabieramy. No i Adrian też złapał coś, coś pierwszego. O, jest. Nie ma tak, że on nic też ma. Fanty. No ja znowu trochę gwoździ. Idziemy tam. Tak jest. Za zakręty. Jak to jest, że ta małża się złapała? A, drucik tutaj jest, okej. O, jest tutaj pieniążek też pierwszy. Dwa grosze. No i złomik. Jest kółko organiaste i parę gwoździ. No i dobra. Niech się zapełnia wiaderko. To jeszcze stary magnes dziad, tak zwany. Tutaj Adrian ma. Chińczyk. Ale już po polsku się nauczył trochę. Coś tam już...
O, ma następny do
Eee, nauczył się łowić. O, proszę państwa, jest podkowa rzeczna. Adrian mówi, że leśna, ale można powiedzieć, że tak spod lasu tutaj, no. Krzoki jakieś są. Piękna, gruba. Do wyczyszczenia będzie. Do nabycia w naszym sklepie.
O, no.
O!
Myślałem, że plan
Ale to jest, wiesz co to jest?
po farbie pewnie.
Nie.
A co?
Kolejny to jest ten filtr oleju.
A, o, traktora. A, bo ja dna nie widziałem, tak to bym od razu poznał.
No i to wypróżniony, bo lekki.
No.
Wszystko poszło do rzeki.
Weź to zdejm, wrzuć se tam do, do wiaderka. Jako tako.
O. Spójrzcie, kto tutaj na moście stoi, sam Kondzio. Dzisiaj ma wolne, nie łowi. Ale odwiedził nas. Dobry chłopak. <laughs> No i patrzcie, co Adrian znalazł. Taką piękną szpilę z nakrętką. Kawał batona. Ale ja też coś mam. Też coś mam. Mniejszą taką śrubkę. Dwie nakrętki. I... O, antena jakaś tutaj. Chyba jeszcze. I płaskowniczek. Wychodzi. Luks. Patrzcie, Konrad tu mnie z krzaków obserwuje. I, i na jego oczach wychodzi. To jest jakaś... Czekajcie. To, to, to jest jakieś drewno. Ktoś sobie zaostrzył takiego trzpienia. Ale na końcu jest metalowa ruła. Jakoś sobie tutaj zrobił, wzmocnił to. Taka obejma. Tylko weź to teraz zdejmij z tego. Może Kondziowi to rzucę, to jakoś zdejmie. <laughs> Proszę Państwa, tutaj coś tkwi, trochę ruszyło. Nieśmiało. Może się uda to wyrwać na żywo. Magnes ostro się złapał. O kurczę. To nie jest mała rzecz.
Kupa Sylwan złom, kupa Sylwan złom. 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 Po tego potwora trzeba wrócić, bo siedzi bardzo mocno i no nie da się bez brechy. A tym, czym, tymczasem taki pędzel i jakieś blaszki. <laughs> Tak, to jest jakiś jakiś od motorku chyba, amortyzator, tak jak mówisz. Tylko to wygląda, jakby samoróbka ktoś sobie to sam owinął. No nic, no jest, ruły kawałek, no. O, piękna kanka. Zaczyna się tutaj właśnie już A G D rzeczy. Bezdenna, dokładnie. Yy, bo tutaj bardzo dużo kiedyś garnków wyławiałem, wszelakiej maści, kolorów, kształtów. Myślę, że coś tam z dna się jeszcze wytarga. No i tak jak mówiłem, garnki się zaczynają. Dwa ogryzki garnkowe, czerwony i niebieski. Do tego tutaj trochę ogryzków. Tego typu sprawy. No taka niby pokrywka, ale tak dość gruby złom i ciężki. Nie wiem, co to jest, od czego.
Pokaż.
Jakiś dekielek.
Dno się urywa. O, patrz.
O, jest.
Zaraz będę miał dno w rękach.
Jest fancik.
Tak.
Ło, panie, jakieś zardzewiałe dziadostwo.
No.
Rozczłonkowałeś.
Deska czy coś.
O,
To było. Tak, ale gdzie jest magnes, mi powiedz.
jakaś blacha.
Sznurek się zatopił.
A. O, i już po magnesie. Nogą musisz szurać, jest. A widzisz.
Do góry.
Szurum burum. O, i proszę bardzo, ja też mam coś. Jakaś kratka od piecyka czy coś. No ale jest.
Muzyka to będzie muzyka.
<laughs> Coś tu jeszcze będzie? Takie mam przeczucie, że coś tu może jeszcze być. Nie udało mi się tamto wyjąć. Nie mogę więcej mieć niepowodzeń dzisiaj. Co to jest?
No.
Jakiś wóz, wózek czy co? O matko. No i weź mi powiedz, człowieku, co to jest? Od wózka jakiegoś.
No, no.
Tak, wózek stary, spacerówka. Znam się teraz na tym już. Niebieski garnek, kolejny. Do kolekcji. Tuż obok jest kolejny. Braciszki. Ten trochę większy. Tam rzucamy na wyspę na razie te rzeczy. Będzie co dźwigać. No nie, trzeci braciszek. Trzeci bliźniak. Ten taki ni- niższy. Ale też niebieski.
Tu masz takiego.
O, Adrian coś tam wytargał, jakoś, jakiś dekiel. Co to płynie? Tu! Złap to! Złap to, to co to jest?
Fajne.
Ła! Ojeju! A! Co to jest? <laughs> Jakieś dziwne. Ciężko powiedzieć. O, patrz.
Tu rzuciłem to duże pokrywki.
Zaraz to wezmę też, no. Patrzcie, garneczki, wszystko jest tutaj.
Ty, pieniądz się złapał.
Pieniądz Adrian ma.
Pięć groszy chyba.
Pięć groszy. No i dobra. Czekajcie, zobaczymy tutaj to.
Tak. O tu.
O, jest dekiel. Od śmietnika.
<laughs> Patrz ta skrzynka pocztowa. Adrian mówi, że może babcyna renta będzie w środku. Przekonamy się. O, o masz kluczyk może taki? <laughs> O, tutaj ot, otworzymy. Tutaj, nic tutaj się nie, nic tutaj się nie zobaczy, chyba jest zamulone kompletnie. <laughs> Może jakie, może jakie awizo będzie.
No.
<laughs>
Wrzutnia chyba.
Jest kolejny garnek. Jest kolejny garnek. Biały. Tym razem.
O, puszcza.
Puszcza.
O, jest. Idzie. Poszło. Kadetem teraz poszło.
O, i poszło.
Wiadro, wiadro, tak.
Ło, wiadro, no. Bez dna. Pojemne. Niech leży diabeł. O, proszę Państwa, jest pokrywka czerwona. Ale piękna, krwista czerwień. Czas się zbierać, pozbierać rzeczy z brzegu. Sylwan niesie mi kastrę, żebym to wszystko załadował, bo jest tego bardzo dużo. <laughs> No i patrzcie, tutaj cały, cała wyspa złomowa jest. A płynie do mnie kastra. Sylwan puścił tam ją. Elegancko. Zaraz do mnie przypłynie, to ją capnę i będę zbierał złomiki. Płynie trochę powoli, jakby trochę przyspieszyła, to by było fajnie. No i jesteśmy. Jest coraz bliżej. Witaj, kasterko. O, co oni tu mają? O, spójrzcie, coś takiego znaleźli. Chyba to nie wyłowione, tylko znalezione. Trochę chłopaki nałapali, ale... Ale my troszkę więcej. Dobrze, ładujemy to wszystko. Trzeba skompresować wiadro na płasko. Garnki jeden w drugi. Jeszcze jeden. Czekajcie, może tak. O, pasuje. To już podsumowania nie będę robił, tylko tutaj widzicie, co jest złowione. Jest skrzynka, pokrywka. Jeszcze jeden garnek z haczykiem jakimś.
Miednica i pokrywka od śmietnika. Nie wiem, czy to mi się wszystko zmieści. Rowerek. Rowerek. Blacha. Blachę jeszcze wciśniemy. Gdzieś pod spód. I tam jeszcze stelaż od wózka. No i zapakowałem się. Płynę tym wszystkim, ale to jest bardzo chybotliwa łódź. Tu jeszcze mam fanty, garnki. Idziemy dalej. Pomalutku, pomalutku. O, spójrzcie, jak ładnie zacumowałem tutaj rowerek jako kotwica. A jeszcze coś takiego znalazłem. Kolejna przystań złomostatku. Kanka. I tak, słuchajcie, tutaj jest jakieś drzwi stalowe są pod wodą. Jest balia. Jest jeszcze jeden potwór. Trzeba tu wrócić z brechą, bo nie mam szans z tymi potworami. Dzięki bardzo. Niedługo tutaj wrócę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Narka. Jednak jest podsumowanie, proszę Państwa. No tutaj yy, z tego wiadra tam jest ten yy, filtr oleju. Jakieś tam śmieci, podkowa tam jest jedna fajna. Yy, cztery garnki takie, pokrywka, skrzynka pocztowa, yy, jakieś dekielki, blachy, kanka.
Kaneczka.
Tak, wiadra spłaszczone, jakaś tam rynna. Jest miednica, tu stelaż od wózka.
I rowerek Bobo.
I owejek jest też, bobo.
Kuba, przerwij to nagrywanie.
I jeszcze tutaj jakieś, jakieś takie są rzeczy. Także dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie.
No, trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się. Do następnego, hej. Unboxing y, skrzynki y, na listy.
Ja kiedyś panu dam to opakowanie sto, sto worków. Tam dawaj asfalt, twardsze będzie. O.
Pusto. Ludzie już nie piszą listów w tych czasach.